Dobra, witajcie na moim kanale, gdzie odbywa się seria Kebab Szefa z Pawełkiem, gdzie tu stoi za szybą, jak randka w ciemno.
Siema.
Idziemy dalej sobie gotować.
Ale zaczynamy od remontu.
No, trzeba tu by coś zrobić.
Trochę trzeba tutaj yy, zrobić więcej miejsca. Więc tak, pozdejmuj na razie wszystkie te rzeczy.
Jest pewien ten ost...
Ja przestawię ten stół na razie.
Ale to, cały ten stół?
Nie, pozdejmuj te, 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 mm, te rzeczy wszystkie.
O kurde.
Młoteczkiem. No, Mroziu, do roboty.
No, robię. Czekaj, coś nie jest jakby.
Dobra. Teraz tak. Tu już mamy ten zlew. Kurde, ten, nie, ten zlew może dam pod ścianą, tak jakoś. Na razie zrobimy to tak. To weźmiemy sobie tu. A czekaj, tak. Będzie trzeba trochę dokupić jeszcze.
Może jakiś stół.
Ale dokupimy na spokojnie.
Tak. To co ma jakiś stół dokupię jeden.
Możesz, możesz.
Jakiś stół się kupi.
Czekaj. Robimy to na trzy długości. Robimy to na trzy długości. Teraz tak.
Dobra.
Stoły za dwieście? Jakieś drogie te stoły.
No. Bo to z Ikei.
A? No to lecimy dalej.
A.
Tak.
Aha, fajnie dałem stół. Czekaj. Muszę to poprawić trochę.
Będzie wyjście. Ten stół, proszę mnie, ten. Mm. Nie, no nie wiem, gdzie tu ten, ten, ten kran tu dać.
Tam gdzie trzeba.
Czekaj, damy go, może tu będzie prościej.
Mhm.
Robimy tak, żeby to było w miarę równo, jakoś to tu wyglądało. Robimy tak. Czekaj, obrócić to. Kurde, weź mi te rzeczy stąd. Z tego by ta miska, co tu ta miska robi?
No, no bo na stole.
Dobra, z tym papa. Tu. Tu będzie jakieś wyjście.
A to możemy na razie dać do przechowywalni.
Mhm.
To tak samo. Hmm. Dajemy tu te talerze. Talerze będzie trzeba na pewno dokupić.
A tak nie przesadzając. Bo nie, bo nie za długo będzie wielka restauracja. To nie ma co tak przesadzać z tym. A czemu dać tu zlew?
Dobra. Czekaj, na pewno jeszcze tak. Yy...
A czemu tutaj zlew?
Bo, a gdzie go miałem dać?
No gdzieś tu pod ścianą.
Pod ścianą będą te lodóweczki i talerze.
No bo ja bym te, bo ty byś tu miał stanowisko, ja bym miał tutaj.
Nie wiem, mogę zrobić tak.
O, gdzieś tu no. I tu. Czekaj.
Tak. No i dobra, tylko tu jeszcze dokupię, czekaj, tu jeszcze dokupimy.
Czekaj, kupię.
Dobra, to kup ty. Dobra, i teraz te. Tylko mu-, musisz sobie kupić, musimy teraz kupić jeszcze po tym. Po, po piecyku. Czekaj, kupię ci. Yy, to na pewno ci się przyda. Co tam jeszcze było? To na pewno było.
Zaraz już to poukładam. A tu jedna deska jest.
A, i to gówno na przyprawę. Dobra. Bier to tym młotkiem. Co jest?
Na tym co poukładam. A palnik będę musiał kupić w ogóle.
Noże.
A nie, paliw, pa, pa, nie, paliw mam, ale...
No i trochę, trochę więcej miejsca od razu. Ja tu knajpa wyremontować.
Nie, ja bym sobie to dał na... Aha. To jest.
Ja sobie muszę jeszcze kupić tego. Na, na donera. Donera. Dobra. Też wszystko masz. Aha, piecyk. Miska. No, gdzie to gówno będzie?
Aha, to weź.
Dobra.
No i dobra. Tro-, trochę więcej miejsca.
Teraz podgrzewam zupkę.
Jeszcze te stoły tu jakoś mądrze zrobić. Jest w miarę git. Okej.
Tańczą to są. Yy, to to jest rosół.
Mamy więcej miejsca, proszę państwa, od razu.
Mhm.
Yy, czekaj, ja te donery, tak? A tylko czekaj, bo, czekaj, bo kupiliśmy drugą lodówkę, to zróbmy tu trochę miejsca, bo jest tak nasrane.
Co?
Aha. Może się chyba jako pomidorówkę to dało.
To to. A to jest chyba. Ja sam jestem z tego głupi.
Coś, coś żeś zdupił.
Też im zdupił, tylko co? A myślałem, że to był rosół.
Że chyba pomidorówkę dał.
A to to jest rosół.
Jeśli dałeś pomidorówkę pod rosół chyba.
No, możliwe.
Może dlatego.
Tak, możliwe. Czy to jest rosół? Czy to jest rosół?
Co jest? zero zero.
To nie wiem. To wyleję to jeszcze raz, bo... Albo to...
Jakieś talerze brudne.
To wyleję to wszystko, zrobię na nowo, nową zupę. Więc
O, jeszcze na te kuźwa.
będę musiał iść jeszcze po zakupy.
E, dobra. I talerz donera jeszcze. Prosty talerz donera. Dobra. Remoncik zrobiony. Teraz muszę to przełożyć tu.
Chwileczkę. Co ja mam teraz? A pomidory muszę wziąć. To są gdzieś pomidory jeszcze? A nie widzę pomidory. Muszę iść po pomidory chyba. Chyba nie ma pomidorów. Dobra, trudno.
Dobra.
Idziemy po pomidory.
Jakoś to lepiej teraz tu wszystko wygląda. Więcej miejsca. Na dwa stanowiska. Remoncik zaliczony. Lepiej już tak knajpa wygląda. Chociaż już tam, no, mieliśmy chyba, nie no, dziesięć koła żeśmy wydali, to już nie tak źle.
Mm.
A myślę, że jeszcze, jeszcze chwilka i będzie ten. Yy, będzie duża knajpka.
Mm.
Dawaj, dawaj.
Czekaj.
Właśnie ten obraz tu.
Mhm.
<laughs> Dam go tak, o, tutaj. Te obrazy oczywiście bardzo cenna rzecz.
Aha. Bo trudno naleję do brudnej miski. Dobra, i teraz jeszcze rosół.
No jeszcze rosołek. Bo dwa dni robimy?
Co? Tak.
Dwa dni robimy?
Tak, spokojnie. I tłuszcz. A nie to. Czy to były tak? Dwie piersi. I cytryna. Gdzie jest cytryna? Tu jest. Okej. Kroimy to.
Czemu ty zawsze tych lodówek nie zamykasz, Krzysiek?
Bo tam jeszcze chodzą. Czekaj, bo muszę jeszcze w ogóle iść wodę nalać. Ile tej wody jest? jeden dwadzieścia cztery. To styknie. Czyli to, to i to. A, bo nie mam rosołu. Muszę iść kupić.
No bo już fani czekają.
Mm.
<laughs>
No, już prawie gotowe.
Chyba przyjecha normalnie.
Dobra, idę rosołek podać. A, bo, a jest w przepisie ten? Rosół. A, bo go chciałem z garnkiem podać. Jakby jedli z gara, byłoby lepiej. Dobra.
To tak dupiato.
Też jakiś chujowy.
A, że niby cytryny brakuje. Przecież dałem cytrynę.
Dobra, otwieraj.
Dobra. Gasimy.
No i git. Nowa knajpka po remoncie, także zapraszamy. A, na pierwszy ogień doner.
To pewnie będzie rosół. O, wiedziałem. I pomidorowa, tak? A nie, dwa razy rosół.
Trzy razy rosół? Trzy razy rosół.
Trzy razy rosół.
To już mamy rosoły sprzedane.
No.
Mm. To co, to... Zaraz będzie Tiony.
To nie Elena. A to jest, sorry, tak.
Mm. O, zapraszamy go?
Tak.
Dobra, zaproszenie.
To więc w następnym odcinku już przyjdzie.
Będę tam jutro.
Albo nie, zakończymy odcinek i w następnym odcinku.
Gdzie ty lecisz?
Nie, tak się wylecę. Dobra. Czyli tu na tym etapie zakończymy, a w następnym odcinku już będzie kolega.
Dokładnie. Czekajcie, tu daję gary do pozmywania. Dobra. Koledzy sobie poszli.
Mhm.
Wszyscy zjedli, ale jeszcze, jeszcze ktoś powinien przyjść.
To na pewno. To zaraz będzie miała pomidorówka ostatni level, więc będę coś innego robił.
No dziewiąty, czy wbiję w dwa, zobaczymy. Każde danie do jedenastego poziomu. A, jeszcze ten kebab z bakłażana. Możemy sobie odblokować już.
Albo już ro, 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 rosół już wyszedł.
O, rosołek idzie szybko.
Mhm.
Okej. To trzeba pozmywać.
Jeszcze na rosół wrzucili.
Ro, rosół nie... A jest, dobra, już dałeś.
No tam już.
A znowu rosół wyjdzie. To sobie podgrzeję.
Hmm.
Dobra.
Ten chce kebaba, dobra.
Pani też już skończyła.
Mhm.
Zabieramy talerzyk. No, jest ziomuś. Ja jeszcze se posolił. O, dobra, zjadł.
Mhm. To ty chcesz? Aha, kebab. Akurat już, już kebab wyszedł.
Już grzeję.
I to teraz wyjdzie rosół czy pomidorowa? A pomidorową chcę. To bier.
Mm.
To ty chcesz? Ma pomidorową.
Pomidorówka.
Jeszcze idzie miła pani, co miła pani chce?
Mm. Kebaba? Nie.
A nie, rosół, dobra. O, właśnie się rosół skończył.
Hmm.
To muszę na jutro nagotować.
Ojej. Coś ty zrobił.
Nie wiem. Dobra.
Tu jeszcze pana.
Czyli muszę tak. O.
No zamykaj te lodówki, bo tu przejścia potem nie ma.
No czekaj, bo jeszcze idę. Gdzie co to było? Cytryna.
I tego pana jeszcze podejść, go skasować.
Mm.
To zrobię rosół na jutro.
Skończył się dzień.
Uh.
Mhm.
A, to już czekaj, to jeszcze talerze można pozdejmować. Ten twój rosół chujowy, jak nieszczęście.
Mhm. Dobra, u mnie czysto.
Czekaj, podłogi czyste?
Mhm.
Dobra, git.
Czysto.
A, jeszcze tu, czekaj, czekaj, jeszcze jeden talerz.
A tutaj go. Dobra, no i będziemy jutro mieli Tony'ego. Kolejnego szeficzka. Będziemy sobie jeszcze zagrać, przehulać pieniążki.
Ech, tak to tą knajpę to może za rok zarobimy.
Ile mam? jedenaście, dobieram. No i wygrałem.
O!
Dobra, i możemy kończyć odcinek. No, my się żegnamy. Siemano.
Na razie.